Cześć. Na tym filmie chcę Wam pokazać to, co zrobiłem na moim balkonie w tym roku. Taki eksperymencik. Mianowicie warzywa na balkonie. No dobra, to tak. Zrobiłem, sorry w ogóle za bałagan. Dzisiaj wszystko, że tak powiem, sadzę już do ziemi w czterech skrzyniach. Pierwsza skrzynia to właśnie ta. Tu mamy paprykę słodką i pomidory. Skrzynia ma metr na metr i strasznie dużo ziemi w niej musiałem użyć. Bałem się o to, czy nie zarwie się balkon, ale jednak sprawdziłem informację dopuszczalne obciążenie balkonu, no i mieści się w normie. Ziemia plus ziemia uniwersalna, bo bym zbankrutował. Skrzynia jest tak, jak widać z desek. Jest tu folia oczko wodne, do oczka wodnego. Pod folią jeszcze jest pianka ze srebrną folią. Na dole są dziury drenażowe, keramzyt pod spodem na dnie. No i pod rośliny sypnąłem obornika granulowanego. Garstkę dosłownie pod każdą. Przysypałem ziemią i na to poszły rośliny. Tu mam ogórki, oktopus, które będą sadzone w tej oto donicy. Metr na pół metra i będą się pięły po tej oto pergoli.
Sorry za bałagan, jak widzicie, prace trwają. Tu mamy skrzynię kolejną. Też wszystkie wykonane przeze mnie. Tu mamy paprykę chili. Chili, chili. A tam za oknem czekają jeszcze pomidory koktajlowe do włożenia. Jedna papryka słodka. Taka. I kolejny pomidor. Jak widać, o, jeszcze wszystko mokre. W tym roku planuję pod koniec sezonu, czym będzie w kolejnych odcinkach, cały sezon będę Wam jakoś odcinkował. Pod koniec sezonu będę chciał, oczywiście będę ważył każdy tam owoc i zapisywał, podsumuję to na końcu. Jak i chciałbym przesłać próbki owoców do zbadania na zawartość substancji, jakie one w sobie ma, łącznie ze szkodliwymi. Czy w mieście takie pomidory, ogórki czy inne warzywa są zdrowe. Dodam jeszcze, że żadnych tutaj chemicznych substancji nie będę stosował. Kupiłem właśnie ten obornik bydlęcy granulowany. Do tego mam jeszcze gnojówkę z pokrzywy. No i biohumus. I tym będę to wszystko pielęgnował. Na razie spryskałem wszystkie rośliny roztworem z gnojówki pokrzyw, żeby profilaktycznie te mszyce, choroby liści i tyle, no tyle poczytałem. Jestem laikiem, także w tych sprawach, więc eksperyment pełną gębą.
No dobra, to tyle. Słuchajcie, na początek. Jak to ogarnę wszystko na tym balkonie, tutaj zrobię porządek. Luna, kama, spokój, nie wolno. To do mojej pomocnicy, to Wam pokażę, jak to wszystko rośnie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć.